Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jak uprawiać w gospodarstwie. Aktualnie znajdujemy się na tej większej suszarni, ponieważ dopiero teraz mam jeden dzień przestoju w suszeniu, bo cały czas suszyliśmy babkę lancetowatą. To zdążyliśmy zdjąć to już tego samego dnia, nakładaliśmy, więc nawet nie miałem czasu nagrać. A wiele osób tam się mnie w wiadomościach prywatnych, tam nawet na YouTube też zdarzały się pytania, jak suszymy. A teraz skończyliśmy tam suszyć częściowo melisę. Tam ścięliśmy dopiero ponad jedną czwartą tych trzech hektarów, jak tam przeliczyłem sadzarki. A też przez te deszcze trochę dłużej zeszło z suszeniem ze względu na wilgoć na zewnątrz i też nie można było obmucić, bo muciliśmy melisę kombajnem. Przyjechał nam znajomy na próbę, bo nie wiedzieliśmy, czy będzie mieliło liść, czy nie. Ale wyszło bardzo dobrze i najprawdopodobniej zakupimy w niedługim czasie bizona, żeby obmacać wszystkie zioła, bo tymianek i dalej tak tam wszyscy mucili, to wychodziło bardzo dobrze, a przy melisie nie trzeba dobrze ustawić, żeby nie mieliło liści, żeby nie były za drobne. I dzisiaj właśnie wymuciliśmy dwie suszarnie, tam zeszło około sześciu godzin. Tutaj jeszcze nam zostało do pozbierania spod siatek. Tu właśnie tak stoły tylko na szybko ustawiliśmy, bo nie będziemy dokładnie zmiatali, bo i tak tu będzie szła dalej melisa do suszenia. A no, pod siatkami jest akurat najlepszy towar, bo bardzo gruby liść, ale będzie i tak go trzeba tam pociąć na krajelnicy. Jest trochę za duży. Aktualnie tu są po środku prawie jest tak trochę większy i wzmacniany najazd, czyli większy nie, ale wzmacniany. Tu są dospawane w środku dodatkowo profile. Tutaj tak samo i tu jest akurat żebrowana dwunastka, a na tych pobocznych jest dziesiątka, bo potem normalnie wcofujemy ciągnikiem z tą maszyną samotnącą. Tylko tutaj mamy jeszcze dostawiany taki podjazd i po prostu wjeżdżamy całkowicie na suszarnię i nic się nie ugina. Już tak znajomy miał zrobione, nic się właśnie nie działo, więc a dużo mniej jest wtedy roboty przy nakładaniu, bo nie trzeba tego wszystkiego przenosić, nie trzeba kombinować z żadnymi podajnikami. Suszarnię będziemy jeszcze przerabiali najprawdopodobniej pod koniec roku, bo aktualnie mamy dwa wentylatory o średnicy metra, chyba jest pięć i pół kabu na jednym. A, no to są jednak stare wentylatory, nie mają takiej wydajności jak nowe.
I chcemy tam zamontować cztery sztuki, chyba sześćdziesiąt centymetrów średnicy. U nas tu w okolicy jest taka firma, co produkuje właśnie wentylatory i on tam mają chyba ponad dwadzieścia tysięcy metrów sześciennych, ale mogę się mylić. Nie wiem przy jakiej średnicy właśnie. I co nam pozwoli obniżyć znacznie suszarnię, bo to tam wystarczy tylko stopki przyciąć. I to na pewno zwiększy też wydajność. Będzie dużo niższa suszarnia, będzie trzeba mniej powietrza wtłaczać. No i też będzie szerzej dmuchało, a tutaj to są jednak dwa, a wtedy będzie też równiej schło. Też pamiętam, obudowany już płytami warstwowymi, żeby też tego ciepła było jak najmniej traconego. No i też naprawdę będzie zmieniony piec już na dużo większy niż posiadamy, żeby tam był spory zapas mocy, bo możliwe, że już wtedy podepniemy tą drugą suszarnię też pod jeden piec, byśmy chcieli mieć dwie. A i tam też będziemy najprawdopodobniej spawali stoły, takie jak tutaj. Wymiary stołów to jest dwa na trzy metra. Odległość między prętami to jest pięć centymetrów. Tak jak mówiłem, tu jest żebrowana dycha, na podjeździe jest żebrowana dwunastka. Cała suszarnia ma wielkość to jest jedenaście i pół metra na piętnaście, bo tam są takie mniejsze stoły w narożniku wstawione akurat. Mówię, no, tam jeszcze przy... przerobimy trochę tą suszarnię, żeby jak najwięcej zwiększyć wydajność, żeby skrócić czas suszenia. Bo na znajomy ma taką akurat, tylko on ma całą z płyt zrobioną. No to tam dwa trzy dni i ma całkowicie suche, no u nas tam około pięciu dni trzeba suszyć. No, no, przy takiej pogodzie jak jest teraz, tak to myślę, że do czterech, trzech i pół dnia się powinno spokojnie zejść. A jednak no, piec trochę pochłania, bo to tam jest około trzysta pięćdziesiąt kilo ekogroszku dziennie. A też nie można kupować, wiadomo. Najtańszego tylko trzeba kupić dużo droższy ekogroszek, żeby miał odpowiednią kaloryczność, żeby utrzymywał temperaturę. Najgorsze są pierwsze dwa dni, ze względu na to, że cała wilgoć musi uciec. I albo będziemy montowali tutaj wentylatory wyciągowe, albo zabudujemy tam nad wentylatorami do samego sufitu i będą tylko trzy takie małe otwory i będzie wciągało z powrotem to powietrze z wilgocią. No właśnie ma ten znajomy tak zrobione, tylko tam ma z tyłu właśnie całkowicie otwarte. Wtedy tą wilgoć przedmuchuje, a potem zamyka całkowicie i wtedy suszarnia wciąga tylko powietrze z środka, bo tam jest wykuta dziura też, żeby wciągało. No i zostawić tam dosłownie minimalną otwór, tam około dziesięć centymetrów, żeby też trochę ciągło tego powietrza z dworu, ale tak to już wyciąga nam to nagrzane powietrze z suszarni. No i wtedy też wiadomo, piec dużo mniej spala, jest dużo lepsza wydajność temperatury. Wiadomo, to pierwsze dwa dni, tak jak mówię, no, cała wilgoć, bo my całkowicie zwozimy Mm, towar z pola. Nie przesuszamy go w ogóle na polu, tylko prosto z pola zwozimy maszyną samotnącą i nakładamy bez żadnego przesuszania na polu, aby wiadomo nie traciło koloru. A w przypadku właśnie babki czy tam melisy, no to jednak kolor jest dość ważny przy odstawianiu. Przy babce tylko, mówię, no jeszcze nie ma tych wentylatorów i babka trochę gorzej schnie niż melisa, no to tam wyjmujemy te stoły z tyłu po jednym stole, czyli tam się skraca o trzy metry. Wtedy bardzo dobrze schnie, bo tam raz nałożyliśmy, to nie do końca wyschło. A melisy nakładamy około tak półtora metra nałożyliśmy grubości. Tam w miarę przeschło. Teraz może włożymy trochę mniej tam przynajmniej z tyłu. No, także tak prezentuje się nasza suszarnia. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć!